To zbadał?
Bo jak ja to zbadałem, bo nie, znaczy no bo startowałem z tą kampanią, kiedy wyraźnie przegrywaliśmy, a na końcu wygraliśmy te wybory.
Tak, że oni pomogli?
Ale do czego zmierzam? Znaczy, znam tych ludzi, jestem w jakimś sensie z podobnego środowiska.
Mhm.
W tym nie ma ani grama propagandy. Ja wyrosłem naprawdę w jakimś sensie na ulicy. Byłem może nie chuliganem, ale byłem typowym kibicem.
Oj, czuję wejście w narrację Nawrockiego.
Nie, w najmniejszym stopniu.
To teraz
Nie no.
Nie,
Pan jest chłopcem ulicy?
nie mam nic wspólnego z ulicy. No wiecie, no wychowany na podwórku,
hip-hopie.
No.
w biednej rodzinie, robotniczej. Życie stawiało trudne warunki.
Czy ja mogę tylko...
Chodził pan kiedyś na ustawki kibolskie?
Nie było ustawek w latach 70.
Czy ja mogę podsumować to, co powiedział pan premier?
To tylko ktoś, kto nie zna życia, myśli, że w latach 70. były ustawki.
To było do mnie przytyk?
Nie.
Panie premierze, czyli chodzi o to, że wtedy ta negatywna kampania Donald trzy kropki pomogła panu wygrać. I teraz, tak?
Nie, bo też pokazałem, że ja nie będę wymiękał i nigdy nie wymiękam przed tego typu agresywnymi rzeczami. Znaczy, nie dam sobie wmówić i nie pozwolę, żeby Polakom wmówiono, że to jest, że ktoś, kto kibicuje polskiej reprezentacji, nie lubi Tuska.
Mhm.
Jest grupa ludzi zorganizowana. Ja wiem, na czym polega dzisiaj kibol w Polsce. Wiem dokładnie i wy wiecie.
Myśli pan, że to było inspirowane?
Nie, to jest, znaczy wiadomo, że to jest organizowane.
Mhm.
Znaczy to, ale nie, to nie, tam wiecie, ktoś, kto jest zaangażowany w te najtwardsze kibolskie działania, bardzo często mają charakter przestępczy, wiemy, no znamy całą sieć powiązań, nie ma powodu mnie lubić.
Ale politycznie inspirowane, gdzie źródła gdzieś prowadzą na Nowogrodzką?
Znaczy tak, rzeczywiście jak byłem pierwszy raz premierem, to bardzo twardo się postawiłem.